Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na wstępie proszę Was, jak zawsze, łapki, subskrypcje, podbicia tego filmu, zdrapeczki za stówkę i mam tutaj galaktyczne siedem, moc trzech siódemek, mega krzyżówkę wzięłam, wahałam się, ale wzięłam, ekstra linie w końcu i u mnie są fioletowe. Dużo szczęścia, super linie i owocowa. Owocowa wzięłam dlatego, że jest to ulubiona zdrapka mojej widzki Gosi i Gosia chciała zobaczyć u mnie tą zdrapeczkę, jak ją drapię. Także kochana, tobie dedykuję tą owocową, bo ja właśnie nie jestem jakąś specjalną fanką jej, wolałam tą wersję za trzy złote i rzadko kiedy ona u mnie się pojawia, także specjalnie kochana dla ciebie nagrywam tą zdrapkę. Nie wiem, kiedy ten odcinek wejdzie, ale w końcu wejdzie i zobaczysz tą owocową u mnie. E, numer trzydziesty trzeci, wiśniowa. No i zobaczymy, czy coś tu się uda wyszarpać od tego lotka. Kiwi i figa. Przy mnie pani w lotku otworzyła paczkę. Kiwi i figa. Najlepsze było, że rozerwała pół paczki. Ja chciałam inną z drugiej połowy, to powiedziała pani, że mi nie może dać, bo potem będzie miała problem z liczeniem. Po prostu ja jak berety paczkę otworzyła i nie mogła mi dać z drugiej mańki, bo się nie doliczy. To już wiecie, pani widać wyższy poziom matematyki osiągnęła. Brzoskwinia i banany. No ale dobra, no. Zrobiłam numer, minę numer pięć, wzięłam to, co było, nie? Okej. Może za dużo nie zgubię. Cytrynka, tak? Cytrynka i gruszka. No proszę, już kokos pominięty przecież. Ta zdrapka tutaj symbole w oczach mienią. Chyba tyle, ale nigdy nie wiadomo. Borówki i winogrono. Winogrono, borówki. Dobra, wstępnie tyle. Wiśnie i awokado.
Dobra, i ostatnie dwa symbole, arbuz i co to tam było? Melon. Ale to mi tu chyba nic niestety nie da. Ok, sprawdźmy kontrolne. Dokładnie nie ma nic, także nie polubimy się chyba. Ale fajnie było podrapać po długim czasie. Super dni z numerem jeden. Więc mam nadzieję, Gosiu, że jesteś usatysfakcjonowana. Zobaczymy, czy coś tu dzisiaj będzie. Księżyc i diament. Nie było starej wersji, więc wzięłam tą. Uuu, znowu sąsiad się odpala. Cicho biegi cytryna. Ciekawe, czy to będzie bardzo słychać. Mam nadzieję, że nie, ale jak się rozkręci, no to przerwę po prostu. Korona i gwiazda. Ja nie wiem, ile można czasu, ile dni można wiercić w małej chałupie w bloku. Nie wiem. Wiatrak i kwiat. Nie wiem, może on coś tam w ścianach betonuje. Wierci, nie wiem. Podkowa i popcorn. Ale w tej klatce nie mieszkają normalni ludzie. Piłka i tęcza. Potrafią robić remont dziesięć razy w roku. Kości i arbuz. Kości i arbuz. Parasol i rolki. Parasol i rolki. Rower i słoneczko. Rower, rower, rower. No ubogo. Okulary i łódź. Okulary i łódź. Okulary i łódź. O, a rowery zostały, nie? Dobra. Ptak i krab. O, chyba nic mi to nie daje, oczywiście. Klasyk. No, wychodzi na to, że kolejny pustak. Tak jest. Tutaj coś wydrapać, no to graniczy z cudem. Jak w sumie teraz już w większości zdrapek. Dużo szczęścia z numerem dwudziestym czwartym. Chyba raz tutaj wygrałam dziesięć złotych. I to nie wygrana, zwrot. Chociaż według Lotto zwrot to już jest wygrana, nie? Także wiecie. dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, siedem, trzydzieści cztery i dwadzieścia jeden. No i szukam tej nieszczęsnej gwiazdy, której nigdy nie widziałam. siedemnaście, dwanaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, jeden, dwadzieścia pięć, trzy, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzydzieści dwa, czternaście i osiem. Nie no, dramat. Chyba paczkę by trzeba było kupić. To i tak nie wiadomo, czy by była gwiazda. Nie ma nic. No to teraz te super linie z numerem siedemnastym. No i zobaczymy, czy może tu serce i cytryna. Wzięłam tylko dlatego, że podoba mi się kolorystycznie. A tak nie pałam sympatią. Okej. Balony i gwiazdeczka. Balony, balony. No, na razie nie mam nic, także fajno. Krab i słoń. No ale tak to jest. Krab i słoń. Krab i słoń. No trochę tych symboli jest. Jakby to się jeszcze przełożyło na wygraną, byłoby miło, nie? Kwiatek i popcorn. Pomarzyć zawsze można, a co? Kwiatek i popcorn. Okej. Okulary i czapa. Czapa jest, ale okularów nigdzie nie ma. Korona i piłka. Korona i piłka. Zaczyna się luks, nie ma. Lody i klucz. Lody i klucz. Lody i klucz. Ok. Motyl i łódź. Motyl. Są i łodzie. Ale co z tego? Motyl i łódź. Ok. Biedronka i kości. Biedronka i kości. No słabo, słabo. Rolki i rower. Rolki i rower. No podkowy nie dadzą, bo tu rekord byłby jakiś. Rolki, rolki. Okej, chyba tyle. Sakwa i arbuz. No i w ogóle nie widziałam tych symboli. Dokładnie. Lecą w kulki na całego. Wiatrak i leżak. Wiatrak i leżak.
I na koniec parasol i moneta. Oj, sorki, nic mi to nie daje z tego co wiem. No oczywiście, bo by zdechli, jakby coś dali. Także nie ma nic, oczywiście. Idzie Fantastico. Nie mam na razie nic, to teraz może zrobimy tą moc trzech siódemek. Jezu, się tu zaplątała. Trzynastka. No ciekawe. Ciekawe. I co ja tu mam? trzydzieści cztery, cztery, dwa, trzydzieści trzy, osiem, dwadzieścia osiem, jedenaście, osiemnaście, trzydzieści dwa, jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, piętnaście, czterdzieści, dziewiętnaście, trzydzieści, dziesięć, szesnaście, dwadzieścia cztery i sześć. No pięknie. Ach, po prostu ręce upadają. Krzyżóweczka z numerem jedenastym. No. Uhu. N i T. Mam nadzieję, że wszystko będzie słychać, co tam będę jojczyć, a jak nie, to skupcie się na ekranie. N i T. Ważniejsza jest tutaj widoczność. Y Z. Y Z. Chyba tyle. H i J. H i J. O, ubogo. D i B. A i V. Wykończą mnie ci ludzie. Tak od rana. Dobrze wychodzą. Ok. P i O. P i O. P i O chyba tyle. C i U. Noc to oczywiście jeden wyraz. E I. I syf. Jezu, się czepia. E I. Etap. No klasycznie po dwa. W i M. No i to by było na tyle. Przechodzimy na następne tutaj. E i J. Ej. Ej, ej, kup se klej. E i J.
O, tu jeszcze E, dobra. M i G. M i G. M i G. Ok. T i Y. T i Y. U i C. Boże, Boże, Boże. U i C. U i C. Ok. W i H. W i H. W i H. N i R. No tam mi było R potrzebne. Wiedząc, co robią skunksy. N i R. N i R. N i R. Dobra, powiedzmy, że tyle. F i Z. Piękne, piękne literki. F i Z. Dobra, no pięknie po prostu. I i B. Mini. No to tu już całkiem fajnie. Jeden wyraz. I i B. Tu cis. I umizgi. No, oczywiście. Po dwa słowa. P i D. Tu drugi. Jak tu się nie pomyliłam. P i D. No, to by było oczywiście na tyle. To teraz tutaj ta mańka I i W. Oj, wątpliwości mam. I i W.
I, I, W. H I Z. H I Z. H I Z. Dobra, na razie tyle widzę. N I S. N I S. N I S. OK. G I Y. O matko, co za bieda. G I Y. Dobra, więcej nie widzę, nie idę przeciągać. C I A. C I A. San. C I A. Czyżby tyle? Jeszcze tu A. OK. T I U. T I U. T I U. Staw. OK. K I J. K I J. Więcej syfu niż to warte. K I J. P I D. P I D. Ada. P I D. Chyba tyle. X i F. Nie no, pięknie. Tu kaftan.
X i F. No i co, nic z tego nie będzie. Dobra, nie ma co przyciągać. Dramat po prostu. Dokładnie. Także ostatnia zdrapka. Albo coś będzie, albo na zero dzisiaj. dwadzieścia jeden numer. Naprawdę chyba przestanę tam kupować. Co ja tu mam? Serce, świnia, dzwon, pióro, radio, cytryna, drzewo, świat, gitara, pies, gwiazda, księżyc, korona. U, jest wygrana, iks dwa, pierwszy raz mam. No to sześć dych co najmniej jest. No to jestem uratowana. Matko i córko, ryba, wiśnie, auto, korale, parasol, truskawka, kość, jabłko, kot, klucz, pik. Zaraz mi łeb tam urwę. Winogrono, ptak, czapka, portfel i gruszka. W bonusie słońce. I co ja tu mam? trzydzieści razy dwa, sześćdziesiąt złotych. No to jestem uratowana rzutem na taśmę. Znowu ta zdrapka mnie ratuje. Znaczy się znowu, no już po raz kolejny, nie pierwszy raz. W końcu mam ten mnożnik, to teraz trzeba znaleźć iks pięć. Jeżeli Wam się podobało, jeszcze raz zapraszam do łapek, subskrypcji, podbić. Żegnam się z Wami, do usłyszenia. Dzięki, cześć!